Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj omówimy nawożenie w moim gospodarstwie. I zaczniemy, jaki nawóz stosuję jako pierwszy na łąki i na wszystkie zboża, to jest Micromax. A nie, przepraszam, to nie to. Właśnie to, Micromax, mm, Micromax. To jest nawóz dolistny, wieloskładnikowy i zaraz e, można stosować to jako burak cukrowy, mm, drzewa owocowe, kukurydza, rzepaki, mm, warzywa gruntowe, zboża i ziemniaki. Jaki skład mamy w tym nawozie, to jest e, tak. Azot N całkowity w tym a, azot azotonowy N O dwa i mm, tlenek potasu dziesięć procent tego mamy. I ten bor mamy trzysta, zero przecinek trzysta pięćdziesiąt, miedź aż tysiąc, mangan tysiąc pięćset i tam takie tam pierdoły. To jest firma AgroSynko i od tamtego roku stosuję. Jak wiecie, nawozy są drogie dosyć i trzeba kombinować. Za, za, właśnie za nawozy wieloskładnikowe stosuję właśnie takie coś. Właśnie Micromax. Co na... mogę jeszcze Wam pos... W tym roku mm, stosowałem też, miałem tą butelkę tu, Natura Extra. E, też poszło. I mamy tak, humus. To jest ten jeden litr. Mamy tu jak stosować. Wiem, że to, to jakoś jest właśnie ta firma. Z nimi współpracuję. Oni mają sprzedaż środków ochrony roślin na zamówienie i, i właśnie takie nawozy. Postaram się Wam wstawić numer. Jeśli będziecie chcieli, to możecie to zamówić. I tyle. Stosowanie Micromaxa to jest jeden litr na hektar lub możemy to w dwóch dawkach zrobić, czyli po zero przecinek pół litra lub yy, spróbuję Wam to pokazać, lub liter. Ja stosuję akurat liter na hektar. Yy, co jeszcze stosuję jako w tym roku zacząłem? Zastępstwo za R S M. Zastępstwo za R S M. To są pełne. Azot. Uprawy. Burak cukrowy, drzewka i krzewy owocowe, kukurydza, rzepak strączkowy, e, warzywa gru, e, gruntowe i zboża, ziemniaki. Widzicie, to jest niby azot. Azot jest, ale mamy składnik podobny, a za tu mamy dwadzieścia siedem procent. Przybliżę właśnie. E, Każdy może sobie przeczytać. To jest takie coś. To się daje pięć litrów na hektar. pięć litrów na hektar, czyli jeśli ja mam opryskiwacz tysiąc pięćset litrów, to muszę dać to jeszcze pięć litrów na hektar, na pięć hektarów. Omówimy to może jakoś inaczej. Micromax warty polecenia. Tam to bym się zastanowił, czy to jest, czy Micromax można zastąpić normalnie z grupy azoty, wieloskładnik. To jest już w moim gospodarstwie przetestowane. Pod kukurydzę dawałem jako na razie pierwszy raz fosfor. Nie mam tych worków. Drobna granula. Ja sieję siewnikiem normalnym, nie kukurydzy, więc e, dałem to do nasion i poszło to z nasionami. Można na zamówienie w AgroSinko zamówić też środki ochrony roślin, jakie tylko chcemy.
Na kukurydzę, na chwasty ja za, przynajmniej zamówiłem taki właśnie oprysk. Jest w dwóch dawkach, się podobno już stosuje. Nie wiem jeszcze, jak to się stosuje, muszę to rozgryźć. Rozgryźć muszę. Drugi taki. U nas jest dużo rumianku i, i prosa, więc tu jest właśnie takie coś. Czy warta firma Polsce? Tak. Na pewno mamy taniej. Mamy taniej, sporo taniej. Za to wszystko ze środkami ochrony roślin, z fosforem dziesięć tysięcy. Czyli mamy praktycznie e, mamy praktycznie całe gospodarstwo, całe trzydzieści hektarów, dwa hektary, trzydzieści dwa hektary zdzierżawamy, dwadzieścia pięć plus dzierżawy, no trzydzieści dwa nawożone. Co do azotu, zastanowiłbym się, czy można to po prostu stosować jako nawóz główny. Prędzej bym jako dodatek, jako odżywka to stosował. I <laughs> może się to kiedyś poprawi, no niestety to z tym e, chwila do poprawienia i może to będzie jako nawóz główny, nie wiem. Powiem wam szczerze, że nie wiem. Już jest trochę tego zużyte, tu jeszcze mam tyle. To jest wszystko Micromax. To jest jeszcze do użycia. No, powiem wam szczerze, może to się poprawi. O, mamy puste to. Nie będę dźwigał. Taki. E, no jest na pewno tańsze niż e, e, normalny nawóz. Daj, dać, dawać. Czy radę daje? Daje to radę. Krowy jak na razie wyszły bardzo wcześnie na łąkę. Jak zwykle po nawozach płynnych. To przyspiesza rośnienie traw. Więc krowy wyszły pod koniec kwietnia. Praktycznie już były na łąkach. Już można było karmić zielonką. Susza nie, no nie oszukujmy, żaden nawóz nam nie zapobiegnie suszy i tyle.
Susza to jest susza. Przejdziemy teraz do opryskiwacza i omówimy jak tak przy okazji opryskiwacz. To jest Biardzki P trzysta dwadzieścia dziewięć łamany na trzynaście. Było tu, nie jest to wersja standardowa, bo jak widzicie mamy hydraulikę. Wszystko jest pod hydrauliką. Czyściutko. Nie jest tak skomplikowany jak nowe te opryskiwacze zachodnie, czyli rozdzielacz do rozkładania poszczególnych sekcji mamy tu, tam mamy rozprzestrzenienie lanca prawa jedynka, stabilizacja belki dwójka, podnoszenie, opuszczenie trójka, no i rozkładanie, składanie lewej belki czwórka. I później to jest odwrotnie, czyli czwórka na sam pierw, później jedynka, żeby nie rozpierniczyć. Jest to na elektrozaworach, czyli rozdzielacz stałociśnieniowy i stałociśnieniowy rozdzielacz stałociśnieniowy Ferma. Ferma, tak dobrze to czytam, czy jakoś poprawcie mnie. Macie tabelę do końcówek. Cały ten opryskiwacz wygląda tak. Poszczególne e, omówienia jeszcze będziemy nagrywać film mm, o tym jest. A, jeszcze żebym za, nie zapomniał. Są wady. Wyszły parę wad. Na przykład trzeba no, tu i tu w instrukcji instru obsługi trzeba dokręcać wszystkie śruby na pompie, bo ciekło. I tu cieknie, ale mam to już nowe, więc to trzeba tylko wymienić. Przysłał mi, firma Biarski mi to przysłała. Ja to wymienię. W ramach gwarancji to przysłali. Z tysiąc pięćset, ale skala jest do tysiąc sześćset. Wzięty jest opryskiwacz na prof. Mamy do niego sterownik Optima siedemdziesiąt. Tak, Optima siedemdziesiąt. Tylko nie mamy rozkładania tam, tylko jak pokazywałem wcześniej. Eee, to jest belka piętnastometrowa Cala-, Calambrio. Calambrio. Czy Columbria? Calambro chyba. Tak jakoś tak to się nazywa fachowo, nie wiem dokładnie.
Przewody hydrauliczne, przewody do rozdzielacza. Na każdym sekcji mamy filterek, nie dość, że w końcówkach, to jeszcze tam z przodu. Tu było dopłacane za hydraulikę, nie powiem dokładnie, fakturę musiałbym zobaczyć. Hydraulika. I mamy pięć sekcji, pięć filterków. Raz, dwa, trzy, cztery, dwa, cztery, pięć. No. Jak widać, o, tamten schowany jest tam. Do każdego, do każdej sekcji pięć i mamy tych pięć z diodami już tu, które się zapalały po włączeniu se- każdej sekcji w ciągniku. W ciągniku. Tak to wygląda. A kukurydzę jaką siałem, to jest kukurydzę w tym roku siałem. O, worek się znalazł. Polonez. Zobaczymy, co to będzie za odmiana. Eee. Przejdziemy teraz do rozwadniacza. W standardzie to było tam u góry rozwadniacz, a ja... A, i tu mamy tak. Tak jak jest, oprysk robimy i rozwadni- wyłączamy sekcję w ciągniku i tu mamy rozwadniacz. Jeśli chcemy wciągnąć to do opryskiwacza, już wymieszany jest w tym oprysk czy nawóz, rozwadniacz włączamy. Dodatkowo tu jest zbiornik na płukanie całego systemu i do rąk. I tak, jeśli chcemy wypłukać cały system, przełączamy tu. Ten oprysk jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli z tamtego roku na jesieni. Widzicie, to już nie jest takie tam docień. Ktoś się zapyta może, że to jest eżektor. Co to znaczy? To znaczy, że nie wiem, czy tu będzie widać. O, tutaj kolanko. Tutaj właśnie możemy sobie założyć wąż i po przełączeniu tak opryskiwacz normalnie zasysa se z, yy, z beczki czy z mauzera z mauzera ciecz roboczo. Ciecze zestawu z źródła z mauzera, no. I tu mamy o, o, tak to się robi. Składamy rozwadniacz.
I mamy tak. O, po nawozie jest, po Mikromaxie. Mieszadło, czyli tu mieszamy, tu tędy napełniamy rozwadniacz i płukanie butelek. Czyli mamy butelkę, nakładamy na to, jest e, napeł- e, mieszanie, jedynka, dwójka płukanie, to właśnie tu, trójka mm, napełnianie, czyli to jest napełnianie, yy, płukanie i mieszanie. O, patrzcie, nie jest włączony przekaźnik, a leci płukanie. Mamy wodę w tym. Bez przekaźnika możemy sobie. Patrzcie, dobre to. To jest dobre. Dobra. <laughs> Ciężko. O! W końcu. Drabinka. Roz... Pokażę wam w środku opryskiwacz. Uważać na ten kabel. On potrafi. I tu mamy też dodatkowe z sitkami. Tu jest to podłączone. I widzicie, resztki Mikromaxa zostały. Fajna ta beczka jest, powiem wam szczerze. Ładnie to wygląda. Taka pla. Tu byłby rozwadniacz w tym momencie. Jeśli to by było tam, tylko tu. Jakby tam tego nie było, to by było tu. Ten rozwadniacz. No, to jest to samo. Ja zamawiałem rozwadniacz boczny, bo jakbym nie miał rozwadniacza bocznego, nie miałbym opcji właśnie tej. Nie miałbym tej opcji właśnie zasysania nawozów z Mausera czy wody ze studni do wykonywania oprysków. Ale do R S M-u to było brane. Ale w tym roku nie wytestowałem tego, bo S M był drogi. Więc subskrybujcie, dowiecie się więcej szczegółów o nawozach i o nowych nabytkach. Dziękuję, do usłyszenia.